Zaskoczę Was, dzisiaj nie idziemy do lumpeksu, a idziemy do Action. Właśnie ładuję swój samochód i zobaczyłam w tle Action i tak sobie myślę, kurczę, może to jest właśnie znak, żeby zrobić jakieś takie małe zakupy jesienne, zobaczyć w ogóle, co jest w takim sklepie, bo ja bywam bardzo rzadko, a poza tym myślałam, żeby może parę jakichś tam pierdółek, tak żeby przestrzeń, wnętrze domu bardziej jesiennym się stało, zakupić. Także zobaczmy, co ciekawego nas tam dzisiaj spotka. Zapraszam do oglądania. Dobra, ja już oficjalnie jestem w szoku tych produktów, bo znajduję tutaj po prostu takie rzeczy. Co jest? Przecież miały być zakupy na jesień, a ja płyn uniwersalny. Wiem, co możemy kupić.
Bierzmy to i chodźmy do przymierzalni.
Tyle rzeczy świątecznych to ja się nie spodziewałam w ogóle. W międzyczasie w drodze oglądam film mojego męża, bo właśnie opublikował na YouTube kanał Daniel Grzyb. Nazywa się kanał tak, jak się nazywa mój mąż. <laughs> I nawet skomentowałam pierwsza. Pierwsza rzecz, którą mogę Wam polecić, bo mam dokładnie taką samą już od bardzo, bardzo dawna, to takie lampy sojowe. Swoją drogą one są tutaj so, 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 <laughs> lampy solne.
Solowe. Sol...
Sól himalajska, Himalayan Salt Lamp. I taka solna lampa kosztuje dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt pięć, mega cena i mega fajny produkt, super daje efekt wieczorem. Ja uwielbiam, zapalam ją generalnie wieczorami praktycznie codziennie, całorocznie, nie tylko jesienią i zimą. Dobra, ja już oficjalnie jestem w szoku tych produktów, bo znajduję tutaj po prostu takie rzeczy. To jest lampa kryształów, kamieni do medytacji, for chakra meditation, crystal lamp. Nie wiem, jak to się otwiera, więc nie wiem, jak to wygląda na żywo. Chciałam to w sumie otworzyć, ale coś mi tutaj nie wychodzi, a nie chcę tego rozwalić, ale chcę to kupić. Mężu, nie rób mi, nie przynoś mi wstydu. Co jest? Wow, mamy tutaj kwarc, mamy ametyst, mamy lapis lazuli, kwarc różowy, oko tygrysie, co tu jeszcze jest? Jasper, to nie pamiętam, co to jest, to tak się... I obsydian, wow. I to jest lampa, aha, i tutaj kładziemy na lampę te wszystkie kamienie i sobie leży taka lampa. Piękna. Ja to muszę kupić i wiecie, to kosztuje chyba dwadzieścia siedem złotych. Jestem po prostu totalnie zauroczona tym produktem. To jest coś niesamowitego. W ogóle to jest, uważam, super rzecz na prezent dla kogoś. Ja tak aż od razu myślę o tym, czy no właśnie komuś tego nie sprawić. To jest przepiękne. W ogóle opakowanie jest niesamowite. Kolejna rzecz, jaka mi wpadła w ręce, tylko dlatego, że tutaj kucnęłam, a kucnęłam do tego, bo muszę kupić kwiatka do łazienki i tak pomyślałam, kurczę, w sumie to takie nawet dość ładne, mogłoby chyba być. A kucła, ku, jak się pochyliłam, to się okazało, że w moje ręce wpadły takie świeczki. Właśnie chcę zobaczyć tylko, czy to są lampy, nie lampy, tylko świece sojowe, czy, czy z jakiego to jest wosku, czy to jest gdzieś napisane. Tu jest napisane tylko, że to jest świeca zapachowa, więc przypuszczam, że to będzie wosk, y, jaki to jest wosk, taki syntetyczny, nie sojowy, nie pszczeli, tylko jaki to jest sztuczny wosk.
Taki standardowy.
Taki standardowy. <laughs> Taki Standardowy. Ale ogólnie to też to wygląda to przepięknie jako zestaw upominkowy. No faktycznie, nawet tak jest napisane, świece, czakra, zestaw upominkowy. No jako zestaw upominkowy, no naprawdę to jest mega. No a zastanawiam się, mężu, jak tobie się podoba ten. dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć kosztuje taki wazonik.
Ale to Sicily od razu zrzuci.
Zwróci Sicily.
Nie, nie ma opcji.
To się, to może zbić się faktycznie. Muszę znaleźć coś takiego, co nie przykleić, ale... O, to nawet, patrz, wygląda jak prawdziwe, ale dziwne, dotknij tego.
No.
Nie, to nie jest plastik, tylko jakaś guma. Co jest? Muszę właśnie znaleźć coś takiego, co mogę postawić i nawet jak zrzuci, no to się nie zbije.
Ale ona to... No to wiesz, to, to jest kuszące, to już masz ochotę zrzucić od razu, więc nie wiem, czy warto.
Ja pierdzielę, te tulipany są jak prawdziwe. Ja pierwszy raz coś takiego widzę, serio, to jest niesamowite. To zazwyczaj są takie rośliny właśnie takie, takie plastikowe, takie widać, że sztuczne, a to? Że to wygląda jak prawdziwe. I nawet w dotyku jest, jakbym normalnego liścia prawdziwego dotykała. Szok. Ale ładne. Do takiego malutkiego wazonika jakby włożyć. Dobra, pomyślę. Przy okazji tego, z czym Daniel mnie tutaj uświadomił, ja dopiero wszystkie moje kamienie, które miałam tak powystawiane, pochowałam, bo Sicily wszystko zrzuca tego typu, więc chyba muszę się z tym pożegnać. Chyba że przykleję to na stałe do tego, <laughs> ale to ona będzie...
Gdzie miała jeszcze większą misję, żeby to odkleić i zrzucić.
Będzie miała, no właśnie. <laughs> No dobra, nie potrzebuję tej lampy, to jakoś się od, bez niej obejdę, ale super to jest.
<laughs> Patrz tu, jakie są te takie ringi do telefonu.
Fajne to jest w ogóle. Ja mam taki ring, ale mały, w sensie bez... Nie no, przecież mój też można chyba do dużego statywu dać.
No ale chodzi mi o sam fakt, że takie rzeczy tu są.
Że są takie rzeczy, no mega, to jest super. No pamiętam, że kiedyś dużo ciężej było coś takiego zdobyć, a teraz to nawet w jakichś tam Biedronkach i tak dalej też są często czasami. Często czasami. <laughs> Znalazłam właśnie etui Ideal of Sweden i kojarzę to, bo kiedyś Ania Skóra What An Hours to reklamowała i do mnie też kiedyś napisali zresztą, o, o, co prawda barterową, ale współpracę i teraz są w Action, jestem w szoku. W sensie, to jest akurat mój model sam, telefonu, bo ja mam dwanaście Pro Max, ale teraz zmieniam na nowy. Gdybym nie zmieniała, to bym to kupiła. No ale zmieniam niedługo na nowy, więc nie potrzebuję. A w moje ręce jeszcze wpadł taki uniwersalny środek czyszczący, który też jest w wersji do kuchni i do łazienki. W ogóle to jest ciekawe, bo kosztuje pięć dziewięćdziesiąt osiem i ma dziewięćdziesiąt osiem procent składników pochodzenia roślinnego, więc i podobno jest spoko. Ja przetestuję, wiecie, bo to takie rzeczy to zawsze się wykorzysta tak naprawdę. Action jest chyba jedynym sklepem, który obserwuję na Instagramie, serio, i oglądam wszystkie Insta Stories i oglądam, <laughs> oglądam Może, <laughs> zapraszam.
Teraz może oni ciebie obejrzą.
I oglądam, i lajkuję tam posty i w ogóle oglądam wszystko, co wrzucają. Z ręką na sercu, bo Wiki się zawsze ze mnie śmiała, że tylko Action obserwuję na Instagramie. <laughs> I właśnie w promocji tygodnia teraz mi to wyskoczyło, dlatego kojarzę ten produkt. Tutaj jest ogólnie mnóstwo świec wszelkiego rodzaju. Na jesień to idealny czas na palenie świec, ale zwróćcie proszę uwagę na to, żeby kupować świece z woskiem sojowym, bo jednak wdychamy to wszystko, to jakby te opary i no i pomyślmy też o naszym zdrowiu, przede wszystkim o naszym zdrowiu, bo to jest najważniejsze, więc zawsze sprawdzajmy, jakie świece palimy. Wybierajmy odpowiedzialnie i świad- świadomie. O, gwiazda bożonarodzeniowa, jak to się nazywa? Gwiazda betlejemska, no.
<laughs> Betlejemska.
Sztuczna, to spoko dla, w naszym przypadku, bo na pewno przy kotach nie można mieć, jakby co, to pamiętajcie o tym, że większość roślin generalnie dla psów i kotów, dla kotów to już w ogóle, ale dla psów tak także, y, są toksyczne. Może być tak, że kot przez całe życie praktycznie nic na przykład nie skubie i ktoś powie, a u, Mój kot w ogóle tam nic nie, nie podgryzaliście ani nic takiego. U nas też tak było. Przez dziesięć lat szczęścia nasz poprzedni kot nigdy nic nie jadł żadnego, żadnej rośliny, czy to doniczkowej, czy to w jakimś tam świeże kwiaty w wazonie, a po tym czasie jednak coś skubnął i skubnął tak, że, że wylądował u weterynarza i miał potem do końca życia problemy z nerkami, bo na szczęście go uratowaliśmy, ale no sytuacja taka naprawdę, że bardzo daje do myślenia i nigdy nie wiemy, co zwierzę robi, więc weźmy na to poprawkę i dlatego ja w ogóle już żadnych roślin naturalnych, prawdziwych nie mam w domu i stawiam na coś takiego. A coś takiego kupicie raz, siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, nie wiem, kupicie sobie kilka nawet sztuk i możecie to co roku wystawiać i macie, patrzcie, jaka oszczędność też. No wiadomo, że to jest plastik, więc może mniej ekologiczne, ale produkcja i to wszystko normalnych takich roślin, tylko sezonowych, gdzie taka gwiazda betlejemska ile nam postoi? Z trzy tygodnie i ona już potem pada, też jakoś szczególnie ekologiczne nie jest, a, a to na pewno możemy przez lata wykorzystać, więc to już ten tutaj ekologiczności trochę na, więcej nabiera, trochę sensu więcej nabiera.
Dla mnie to jest taki sklep ze wszystkim i z niczym. W sensie, że jakby nie wiem, po co tu można wejść.
No to jest...
Nie, nie idziesz tak jak do Rossmanna po, nie wiem, po dezodorant albo pastę do zębów.
To wszystko tu można właśnie wejść. <laughs> Tutaj pewnie też to znajdziesz, przypuszczam.
Tutaj możesz, widzisz, remont zrobić mieszkania, kupić świeczki, wszystko i kupić części do samochodu.
<laughs> No. O, a propos, bo nam się poodklejały.
Nie, mamy takich dużo, tak.
Mamy? No to trzeba to przykleić, bo właśnie ostatnio się dwa odkleiły od krzesła w salonie.
No tak, trzeba. Mamy. Bo uwierz mi, że nic stąd tutaj nie potrzebujemy. To są takie rzeczy, o których jak, jakbyś nie wiedziała o ich istnieniu, to byś nic nie straciła.
No tak. No, niby tak, ale na przykład takie rzeczy, popatrz, my korzystamy z takich w samochodzie sztućców na przykład bambusowych i tak dalej.
No w sumie to masz rację, no.
Zobacz, ile taniej tu jest, a ty kupujesz na Orlenie i płacisz...
Nie, na Orlenie kupuję w ostateczności.
No dobra, ale nawet jak nie na Orlenie, no to i tak kupujesz drożej. dziesięć widelców dwa czterdzieści dziewięć.
To... Dobra, to weźmy ten zestaw.
Zestaw sztućców dwadzieścia cztery sztuki czterdzieści cztery trzydzieści trzy.
To weźmy. Nie widzicie, to jest właśnie taki sklep, że normalnie bym tego nie potrzebował, ale jest, więc się bierze, nie?
No ale to się na pewno przyda, my to zużyjemy. Ja często korzystamy z takich rzeczy.
No to bierz.
Będziesz miały być zakupy na jesień, a ja płyń uniwersalny i sztućce bambusowe.
<laughs> Drewniane sztućce.
No dobra, ale to jest coś takiego, że ja jestem generalnie taka, że nie, za pierdołami to tak średnio przepadam.
Żeby tak nie wydawać kasy bez sensu.
Ale nie chodzi nawet o wydawanie kasy, ale po prostu jakoś tak jak na przykład to, o co bym kupiła. Znaczy akurat mamy takie, takie lampeczki, ale ym, tego bym kupiła więcej.
O teraz, no, w domu możemy sobie pokupować, nie?
No właśnie, tylko że Sicily i tak się zastanawiam, jak ona się będzie tym... No nie, nie powiesisz na przykład na oknach, a to by genialnie wyglądało, przepięknie to wyglądałoby, nawet nie tyle co na oknach, ale no tak jak tu na przykład, no coś pięknego, a nawet na zasłonie tej naszej.
A Sicily ma ten problem, że tak naprawdę teraz nawet jak mamy te zasłony do okien, te takie rolety i tam są te sznurki takie do pociągania, to ona je cały czas tym się bawi, więc my musimy cały czas to chować, nie?
No. I my musimy to chować.
I nawet a jak na przykład sobie wyciągnie, spadnie albo zapomnimy tego zrobić, to od razu jest...
Wiem, co możemy kupić. Baterie, bo my mamy takie, ja, te, jak się nazywają, w, w...
Baterie już były tam.
To musimy się cofnąć, bo trzeba, bo nie ma na pewno w domu.
Kolejna rzecz, której Nie potrzebowaliśmy?
Ale potrzebo- potrzebowaliśmy, bo ja zawsze jesienią i zimą zapalam schody nasze, mam właśnie takimi świeczka, y, świeczkami, y, światełkami owinięte takimi choinkowymi i tak ozdobnie to, to zrobiłam.
<laughs> Mogę?
I to jest generalnie całoroczne, no ale zapalam to głównie wieczorami, bo zawsze wieczory zimą i jesienią są długie, więc zawsze taki klimat robię w domu, ale właśnie ostatnio pierwszy raz zapaliłam i są rozładowane, więc potrzebuję, nie zapaliły się.
Dobra. Bierzmy, bierzmy to i chodźmy do przymierzalni.
<laughs> Jesteśmy na bateriach, ale...
Mi się wydaje, że duże. A A, ale nie mam pewności.
Ba duże, no. Nie, duże, takie normalne, takie jak...
Nie, to, to A A, te, te dwa A, ale...
Te chyba, nie? Ale nie wiem, czy aż takie wielkie?
Nie, no to są dwa rządki.
No wiem, ale nie, tutaj...
Widzisz, tutaj masz.
Ale nie potrzebujemy czterdzieści, nie ma jakichś mniej? Po co mi czterdzieści?
Są.
Ja potrzebuję sześć.
Są, ale w innym miejscu.
Dobra, no spoko. W sensie, nawet jak się okażą złe, no to, to się i tak przyda, dokładnie.
To i tak się przyda.
A dziesięć?
To za osiemnaście lepiej chyba.
To jest nawet ile wychodzi za sztukę, ja zawsze na to patrzę.
szesnaście, dziesięć.
sto dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwa, sto dwanaście, sto dwadzieścia dziewięć, tak?
Złoty dwadzieścia. Złoty dwanaście.
Nie wiem, nie widzę. Tak.
Nie, nie potrzebujemy tyle. To jest właśnie to, że jest taniej, ale i tak tego nie użyjesz, więc po co przy...
Ile? Niewiele tak naprawdę.
No ale po... i tak tego nie użyjesz, więc po co pięć złotych przypłacać?
No nie mamy tyle rzeczy w domu na baterii tak naprawdę, tylko te tyle rzeczy świątecznych to ja się nie spodziewałam w ogóle.
No. Mamy, ale ładowalne.
No to wszystko na święta można się wyposażyć, bo ja kojarzę zawsze, że przy, po wszystkich świętych jest taki wysyp, a tutaj jest normalnie wszystko już przed.
No święta zaraz. Tutaj przed, są krok przed.
No.
Chodź, pokażę ci, yy, tam jest...
Piękna choinka, tylko chciałam pokazać.
Tam jest Pink Stuff, to co wygraliśmy ostatnio na imprezie TikToka.
Ten chyba, ta fajniejsza chyba. A, Pink Stuff, no ale jeszcze tego nawet nie użyłam. Poczekaj, daj mi się tylko, daj mi nacieszyć oko tym, tymi słodziami.
Damaris w ogóle co chwilę chodzi i o, to weźmy, na przykład worki na śmieci. Ja mówię, nie, mamy worki na śmieci. To jest właśnie taki sklep, gdzie, gdzie chodzisz, tylko tak sobie przypominasz o różnych rzeczach, o których się zapomniało.
No ale wiesz, ale robisz zapas i my tak naprawdę takie zakupy robimy raz na pół roku albo rzadziej.
Ale mamy tyle worków, mamy cały, mamy ze sto worków.
No...
Ale chodziło mi o to, żeby zobrazować, na czym polega ten sklep. W sensie tak idziesz i o, może tego nam brakuje, ale jak masz faceta obok siebie, to jednak się okazuje, że niczego nie brakuje.
To znaczy, że ja powinnam tu być sama. <laughs>
No tak, jakbyś była sama, to byś miała tutaj na pewno dwa razy więcej rzeczy co najmniej.
Jej, jakie to cute. No pewnie tak, ale to są naprawdę super ceny i takie rzeczy... Wiesz co, chyba, że ktoś wydaje pieniądze na pierdoły i po prostu jakby bez opamiętania, to co innego, ale wykonaj własny diamentowy obraz. Kamyczki, pisak do kamyczków, z trasu? To to jest słodkie. Nie znam takiego sposobu, ale dobra, dobra.
Chodźmy na Pink Stuff.
<laughs> O, już są te adwentowe takie czekoladki, mm, kubecki, jakie słodkie. Mm, jakie to wszystko jest słodkie.
To jest cały dział.
Powiedziała ta, co nie lubi pierdół niby. <laughs>
O co chodzi w tym? Dlaczego to jest...
To jest, o co chodzi w tym? To się...
To, to wygraliśmy na y, evencie TikToka ostatnio. Trzy takie dostaliśmy.
Tak, trzy takie dostaliśmy. I jeszcze tego nie testowałam, więc nie wiem. Znam to z TikToka właśnie. Dlatego pewnie to było można na evencie TikToka wygrać. Zresztą tutaj nawet jest, że jaki jest ich Nazwa na TikToku i na Instagramie.
Jest, no.
To są produkty, które właśnie były wiralem na TikToku głównie. No nie wiem, po prostu tak się... No to, ta pasta głównie, bo to jest taka uniwersalna podobno do wszystkiego.
To przetestujemy na pewno. Tu mamy jakieś do czyszczenia wszystkiego, do podłóg, do szyb, do wszystkiego.
Łazienka, podłogi. No, ale to nie, nie wiem, jakiej jakości są te produkty, w sensie...
A jak coś jest do wszystkiego, to...
No widać, że znaczek jest wegański, no ale to nie są chyba naturalne.
Ale fajnie to by go zrobili marketingowo, nie?
No genialnie, w ogóle to wszystko jak się rzuca w oko, no przecież to jest przepiękny produkt, w sensie to jest dla oka takie coś, że ja od razu, każda kobieta bierze, bierze różowe. <laughs>
Ja pamiętam na evencie TikToka, jak każdy z tym chodził, bo tam była taka gra, że się jakby tam jakiś quiz rozwiązywało i za ileś punktów można było odebrać nagrody i to było taką najtańszą nagrodą, po prostu każdy z tym chodził.
No tak, to, no dokładnie, to prawda, ale teraz jeszcze patrzę, że to jest nawet odplamiacz na przykład, no to coś takiego bym pewnie kupiła. Do, do dywanów? Do czyszczenia?
A w ogóle ile to kosztuje? dwanaście złotych. To co wygraliśmy, czyli wygraliśmy trzydzieści sześć złotych.
No. Hmm, zawsze coś. <laughs> O, na przykład kapcie tu można kupić. Zobaczcie, jakie fajne. Takie, takie, w sumie też nawet różowe, też w podobnym stylu. Wszystkie takie kapciuchy, o, nawet na mnie są takie fajne. dwadzieścia jeden dziewięćdziesiąt pięć. Damskie kapcie wsuwane, zwierzę, coś tam. A tu są grube, z grubą podeszwą dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt pięć. Trochę droższe, ale no tak czy siak spoko cenie. To są spoko rzeczy, w sensie, o, ja na przykład ostatnio w Kisie w lumpeksie kupiłam kapcie, pamiętasz?
Pamiętam.
osiem, siedem coś wyszło, siedem z groszami. Za nowe, za nowe, więc trochę taniej jednak, no i bardziej ekologicznie, bo to jednak lumpeks, ale no jednak z kapciami to jest ciężko w takich miejscach, więc no, to też fajne. Więc no tutaj to na takie bym rzeczy też tutaj spojrzała jak najbardziej. Poszewki, pościele, no wszystko.
Damaris, mogę cię zdziwić? Jest tu coś, co bym chciał.
Bardzo mnie w tym momencie zdziwiłeś. <gasps>
Raclette.
O
To znamy z, od naszej rodziny ze Szwajcarii.
kurcze, tak.
Tu się właśnie ser taki robi.
I taki fajny dla dwóch osób, dla nas idealnie do domu. Nie, tu nie dużo miejsca nie zajmuje.
Tylko gdzie taki ser kupić? W Szwajcarii mają w każdym sklepie, a u nas?
Daj telefon, zobaczymy. No pewnie gdzieś jest. Zaraz to musimy zweryfikować.
Nie, ja myślę, że kupić lepiej to będzie przez internet. I kupić większe, tak jak y, ma i Sandra, i moja mama, gdzie masz y, taki fajny rytuał, że sobie siedzicie z całą rodziną, na przykład sześć osób i każdy sobie tu smaży te i robi.
Czemu?
Myślę, że takie większe byłoby fajne. Ale fajnie, że coś takiego jest, to jest takie...
No ale to jest fajne, że jest dla dwóch osób. Na przykład dla nas to by było dużo bardziej praktyczne.
A to jest w ogóle super nawet na podróże, nie? Że na podróże sobie bierzesz ser, tu jakieś warzywa wrzucasz i podłączasz do samochodu elektrycznego.
Fajne. I kurczę, zobaczcie, czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt pięć, spoko cena. Chciałeś, masz, proszę bardzo, dla ośmiu osób. <laughs> Tylko podnieśliśmy się do góry dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt pięć. No i co teraz powiesz na to?
Eee, sprawdzimy, po ile jest w internecie.
<laughs> Gwarantuję ci, że to jest genialna cena.
Ale właśnie o to chodziło. I to jest dla ośmiu osób.
Ośmiu osób.
No i o to chodziło właśnie.
Ładny, taki okrągły, super. Przyznam wam, że jestem dumna z mojego męża, bo on tak świadomie podchodzi do różnych tematów. Wiecie, dlaczego nie kupimy tego urządzenia do rakleta? Dlatego, że stwierdził, że lepiej to zostawić sobie na, na Szwajcarię i zjeść taki ser tylko jak tam jesteśmy, bo tak byśmy pewnie częściej jedli ten ser, a tego nie chcemy robić, więc Dzięki temu, że tego nie będziemy mieli, to nie będziemy go spożywać, więc dlatego nie kupiliśmy.
Jako taką, tak, jako taką okazję.
Także naprawdę mężu.
Dzięki.
Tu są chusteczki, chusteczki do ochrony koloru, to się wkłada do pralki i wiecie, w razie czego się tam rzeczy od siebie nie zafarbują, tylko to zafarbuje. To jest super, ja to ostatnio kupiłam, nie pamiętam, w jakimś markecie i dałam na pewno więcej za to, a używam ich yy, i to działa, więc wezmę to na tutaj te na pewno. trzy dziewięćdziesiąt dziewięć za dwadzieścia sztuk. Takie różne perfumy do prania, kulki do prania zapachowe i tak dalej. To też jest dużym wiralem na, na TikToku, wiele razy to widziałam, ale słuchajcie, tutaj apel ode mnie, żeby takich rzeczy nie kupować, no bo przecież gdzie to w ogóle, ile chemii nasze ciało w, w wchłania, kiedy my takie rzeczy dodajemy do prania. W ogóle ja nie używam nawet proszku do prania, płynu do płukania, nic z tych rzeczy nie używam. Generalnie piorę w takich, jak to się nazywa, kasztanach, orzechach, czy jak to tam piorących się nazywa, ale nawet jak byście, jak chcecie prać w proszku, to używajcie jakiegoś ekologicznego albo jakiegoś dla niemowląt, nie wiem, coś jak najmniej toksycznego, jak najmniej tych substancji chemicznych, żeby zawierało i, i nie używajcie takich rzeczy, bo to naprawdę nasz organizm to wszystko wchłania.
Gorący.
Nie dość, że to jest bardzo nieekologiczne, bo przecież ta, to wszystko idzie w rurach, ziemia to wchłania, to jeszcze nasz organizm to wszystko wchłania. Kolejny viral z TikToka, to tylko pokazuje, jaką internet ma moc. Słuchajcie, to już dawno, dawno, dawno temu widziałam. Wszystko wszędzie było wykupione, mnóstwo razy tego szukałam, bo to w ogóle działa cuda. Jak sobie, jak macie podeszwy białe w jakichkolwiek butach, sneakersach i tak dalej, to to wszystko wybiela tak, że wyglądają jak nowe. I do tego stopnia, że ja miałam takie buty, których mi właśnie te podeszwy tak zżółkły, takie były już średnie i nie podobało mi się to. Nawet pranie nie pomagało i ja kupiłam to na Allegro. Słuchajcie, zapłaciłam za to dwadzieścia osiem złotych na Allegro, a tutaj kosztuje cztery pięćdziesiąt sztuka. Patrzcie, jaka przebitka. Ludzie po prostu to pewnie kupowali hurtem przez to, że to było popularne i sprzedawali tyle razy drożej. Ja biorę jedno na zapas. Znaleźliśmy jeszcze jeden zestaw do robienia raclette za sto dziewiętnaście dziewięćdziesiąt pięć, również dla ośmiu osób.
A szkoda, że tak porozrzucane. Trochę tam, trochę tu, nie? I tak.
No, tak to trochę jest, ale również dla ośmiu osób, czyli tak jak tamto, dwadzieścia złotych drożej, ale taki kształt dokładnie taki, jak mają w Szwajcarii wszyscy, nie?
Tak.
Jak przyjeżdżamy do rodziny w Szwajcarii właśnie, to, to nad czymś takim u nas częstują raclettem.
No to jest dokładnie ten.
<laughs> Dokładnie ten zestaw spinek posiadam i je kocham. Kosztują siedem dziewięćdziesiąt pięć. Mam już je od wielu miesięcy, naprawdę wielu. Nic się z nimi nie stało, nie zepsuły się, nawet nie pociemniały, to złoto nie pociemniało. To jest totalnie niesamowite i biorę to po raz kolejny. W sensie biorę sobie na zapas, bo już myślałam o tym nieraz, że to jest tak dobry produkt, że ja muszę mieć w razie czego więcej, jakbym zgubiła, czy cokolwiek się wydarzyło. Zdecydowałam się jeszcze na takie serum od Elizy Jones. Nigdy żadnych produktów tej firmy nie używałam. Serum Hyaluronic Acid i ma bardzo dobry skład, jest polecany, także sprawdzimy, czy mi się również sprawdzi. Ale jeżeli chodzi o skład, to jak najbardziej mogę polecić, więc testujemy.
Zakupy jesienne.
<laughs> Zakupy jesienne. <laughs> Soczewki widzę.
Nie no, naprawdę hit. Te zakupy jesienne faktycznie były iście jesienne, ale w ogóle to tak przeszłam cały sklep i tam taki malutki fragmencik jeszcze było jakichś rzeczy takich związanych z jesienią, a tak poza tym to wszystko już króluje świąteczne, świąt, świąt, na święta Bożego Narodzenia, na grudzień, więc nawet jakbym chciała, szczerze mówiąc, to tam za bardzo żadnych figurek, nic praktycznie do wystroju wnętrza na jesień już nie było, także chyba się za późno za to zabrałam, wychodzi na to, no ale kupiliśmy parę trochę mniej bądź bardziej potrzebnych pierdół, także tak czy siak na plus. Ja Action bardzo lubię właśnie za to wszystko i nic, jak to Daniel wcześniej powiedział, ale naprawdę tam można mnóstwo fajnych e, rzeczy dorwać i nawet jak się okazuje kosmetyków, także dajcie znać, czy nasze łowy w Action wam się <laughs> podobały. Jeżeli tak, to subskrybujcie kanał, subskrybujcie Dobre Wibracje, całujcie tych, których kochacie. Nam się w międzyczasie swoją drogą aparat rozładował, dlatego dogrywam to wszystko na koniec telefonem. I podążajcie za życiem, jakiego pragniecie. Do następnego. Co się poza tym jeszcze zmieniło? Czy w ogóle taki jest, jak ja teraz domniemam? Tutaj można poczuć się jak bardziej w ekskluzywnym butiku niż jak w lumpie, <laughs> jako takim.